L. Jak lewa. Aluminiowe dociski na klucz numer 9. Bak mamy odkręcony. W całkiem w porządku stanie, nie licząc tego, że tu był łatany. Ale dobra, jeszcze to połatam po swojemu i będzie dobrze. Druga do kompletu. Tym razem ta idzie od gaźnika. Klucz siódemka. Teraz, aby ściągnąć gaźnik, musimy odkręcić dwie śruby. Te nacięte, one mają 9. One są na klucz numer 9. Z drugiej też musimy wykręcić śrubę, która ustala gaźnik. One idą od strony cylindra. Mamy odkręconą i teraz już wcześniej sobie poluzowałem, odkręciłem z dwóch stron dwie również śruby o numerze 9 i mamy gaźnik ściągnięty. Tu już nam się ukazuje nasz tłok. Czas na odkręcenie dekompresatora. O, tu dziesiątka. Podkładka, kieliszek. I u góry tak samo, dodatkowo taka tulejka. Aha, czyli tu już nie dziesiątka, tylko tu już dziewiątka. No dobra. Trzy szpilki do odkręcenia, aby ściągnąć głowicę.
Te dwie tylne mają płaskowniki do gaźnika. To była ostatnia, trzecia. I jestem teraz bardzo ciekawy, jak będzie wyglądał cylinder. Tak nie radzę robić, bo może zawsze pęknąć nam żeberko. Aha, okej. To jest dekompresator. Przy docisku nam się otwiera i robi szczelina. Tutaj podkładka taka kręgielitowa? Albo w ogóle nie ma, nie. Jest. Najbardziej jestem ciekawy tego, co tu w środku, ale wygląda super. No. Oczekiwałem połowę z tego, co dostałem. Bo nie jest zatarty, jest lekko przydrdzewiały. I rowek niewyczuwalny. Pod paznokciem praktycznie niewyczuwalny rowek. I jeszcze nie wygląda zatarty na dodatek. Także lekkie może jakieś honowanie. Pięknie wygląda. Pięknie. Pięknie. Odkręcamy teraz cylinder. 4 śruby. Rozmiar nic nowego, 9. Tu od strony gaźnika odkręciłem jedną nakrętkę i absolutnie nie wiem, do czego ona mogła być i nawet nie wygląda, żeby to było oryginalnie robione. Jakaś sztukateria, ja to tak nazywam. Jakieś, kurde, nie wiem, jakiś grzebek to coś robił. No nie, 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 w ogóle mi się to nie podoba. Nie wiem, do czego to było i szczerze mówiąc chyba nawet to nie jest zrobione na wylot. Bo już tam jest chyba aluminium jeszcze pod spodem, także nie jest to zrobione na wylot. Nie wiem, co autor miał na myśli, pewnie... Czy to pospawam? Mógłbym to pospawać, sąsiad ma spawarkę aluminium. Ale jest blisko rantu, więc żeby nie przytopić, to dla świętego spokoju pewnie... Nie wiem, od czego to jest. Może to jest, nie wiem, super ważna jakaś sprawa, nie? Ale pewnie dam tam silikonu i wkręcę z powrotem. Odkręciłem 4 nakrętki mocujące cylinder. Teraz go podnoszę do góry. No, nie chcę wyjść.
To mi nie pasuje, że on nie chce tak wyjść. Tu się fajnie obraca. A teraz jak próbuję go wyciągnąć, to dziad się klinuje. Dlaczego tak jest? Nie wiem. O, ale ciężko idzie. Już jest praktycznie wyciągnięty. Nie chcę, żeby mi też pierścienie wstrzeliły się akurat w okno wydechowe, ale już widzę, że powinny być pod oknami wydechowymi. O, mamy to. Cylinder naprawdę w środku jest ładny. Dlaczego tak ciężko było? Może dlatego, że po prostu zastane było od dołu. Może trochę bardziej. No mniej wytarte na pewno, bo tłok nie dochodzi do samego końca. I widać, że tu długo pierścienie stały, aż się odbiły. Sam tłok też jest nierozruszony. Stoi w miejscu. Bardziej się tak nie rusza, jak powinien. Nie wiem, czy to było oryginalne nacięcia, czy ktoś sobie sam zrobił. Pewnie takie olejowe do chłodzenia. No sam tłok w sobie nie jest zatarty. Tutaj jakiś Maciuś dał zabezpieczenie, ale takie wiejskie. Nieoryginalne. Z drugiej strony już chyba jest normalne, tak jakie powinno być. Pierścień też jest troszeczkę unieruchomiony, zaklinowany. Może też dlatego. No, dlatego też nie chciał puścić, bo jest kompletnie nieruchomy. Ten dolny jeszcze jakkolwiek się rusza, ale ten górny jest tu po prostu wbity.
Chcę to tak trochę lekko zrobić, aby nie uszkodzić wału i aby go nie trzeba było dystansować. Ciężko to chodzi. Najlepiej przydałaby się jakaś prasa, która by to wysunęła. Zaprojektowałem taki prowizoryczny ściągacz, śruba, która przechodzi przez sam środek sworznia, nakrętka, dwie podkładki miedziane, aby było troszeczkę kompresji. No i kręcimy. Już idzie z oporem. O, coś ruszyło. Tak, już nie wiem, czy widać na filmie, ale już tutaj nam sworzeń wychodzi. Wymieniłem na nakrętkę 16 mm, żeby mogło się wprasować do środka i żeby sworzeń miał miejsce, gdzie wyjść. Tutaj tak samo dam nakrętkę dziesiątkę, podkładkę miedzianą, aby amortyzowała i tak samo odkręcamy. Odkręcone. W międzyczasie troszeczkę oddałem przepustowości miejsca, żeby ten sworzeń miał mi gdzie wejść. Tłok sam sobie, no wygląda w porządku. Wygląda w porządku. Ale mnie interesuje wał, jak sprawa z wałem, czy ma luzy.